Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym vlogu. Zapraszam na film. Lecimy. Z tym, że ja nie tak za szybko, bo plecy jak mnie bolały, tak mnie bolą. Może trochę mniej, ale szału nie ma, że tak powiem. Zobaczcie, jaka buteleczka na wodę. Idealna dla mnie. dwa dwa litra. Ale tak poza tym to są bardzo fajne butelki na wodę. I różne takie pojemniki do zabierania ze sobą na wynos. Filtry do wody. A w ogóle no, jesteśmy w sklepie Deals. Miseczki też fajne. I urodziny.
Pomagają, jak chcesz robić takie krótkie prawie, bo ono się potem nie rozpuszcza się do końca. To...
O, a tutaj też są te podkłady po siedem złotych. W Action były do niedawna po pięć. Nie wiem, po ile teraz są. A tu są, widzicie, o, pieluchy dla mnie. Po dwadzieścia złotych. Dzisiaj nie biorę, ale dobrze wiedzieć, że są. Po dwadzieścia złotych, a ile? trzydzieści sztuk. Tylko czy one mają jakieś tu rozmiary? Tego nie wiem. Dla psów, dla kotów.
No, nieźle, nieźle. Dobra, lecę dalej.
Słuchajcie, właśnie o te kluski mi kiedyś chodziło. To są te ze szpinakiem i ze, nie, z sezamem. To jest tak dobre, a ten sezam jest w środku chrupiący. Spróbuję je odtworzyć w przyszłym tygodniu. Taki szybki obiadek u Chińczyka, ale pycha.
Witajcie twarzą w twarz. Nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, ale na razie siedzę i czekam na moje małżeństwo, bo mi gdzieś zaginęło. A że ja z tymi ruchami jeszcze dalej taka, wiecie, niekumata, to tak postanowiłam tu na niego zaczekać. Poczekać, aż się znajdzie w ten sposób. No i powiem wam szczerze, że wcale tak dużo ludzi nie ma jak na sobotę. Może dlatego, że y, jutro też jest niedziela handlowa i jest y, orkiestra. Update pół godziny później, dalej się szukamy. Także coś czuję, że tutaj dzisiaj zapuszczę korzenie. Chce ktoś przyjść mi potowarzyszyć? To zapraszam. Jestem na pierwszym piętrze. Alwin się dzisiaj obraził na swoją trójkę i przyszedł do kluska jeść. I sobie z nim tutaj muci. Normalnie szok. Co, szafciczku? Tobie smakuje, nie? Tak, tobie smakuje. Pyszne, matko, je pyszne zawsze. Tam już też spokój. Jedzą. Okidoki, słuchajcie, ja już w domu. Nie będę ukrywać, że wszystko jest git. Nic nie jest git, ze wszystkim jestem do tyłu. A gdzie jest dzbanek na wodę? Ej. Wiecie co, to moje małżeństwo to po prostu raz a dobrze wystrzelić w kosmos. No i nie ma wody. A chciałam sobie wziąć... Yy, nie wapno, tylko jak to się nazywa? Matko, jak to się nazywa? No weź. Kolagen, kolagen chciałam sobie wziąć, bo przecież... Patrz, jak to tam spaceruje. Bo zapomniałam o nim, wiecie co? Już drugi dzień tak zapominam. Jak wcześniej pamiętałam i piłam go z reguły rano, tak teraz zapominam. Pokazywałam wam tam taki krótki fragment. Jezu, przepraszam, ale musiałam to tak wziąć na raz. Czekaj, Matunia. Weź dupkę.
Musiałam to tak wziąć na raz, bo, bo to jest na tyle niedobre, że na, na dłużej się nie da. Powiem Wam tak, mało co mi się udało dzisiaj nagrać tego vloga dla Was, bo gonitwa była przez cały dzień, tak jak mówiłam. A to to, a to tamto i to tak dzień zleciał. Jeżeli chodzi o moje plecy, kiszka jest dalej, ale jakby troszkę mniejsza. Pomału, pomału, tak jak się rozchodzę, to chodzę. Gorzej jak y, usiądę, no to wtedy ze wstaniem jest już delikatny problem. No kocham cię, moje dziecko. Kocham cię, moje dziecko. A, ty tu siedzisz. Nie udawaj miłości, ja wiem, czemu ty tu siedzisz. Ona tu siedzi, bo tu jest parę smaczków dla niej, więc z tegoż to oto tytułu ona tutaj siedzi, ale to nie o tym. O czym wam chciałam powiedzieć. Przeleciałam przez Hebe i oczywiście znowu w Hebe jest dwa plus jeden na pielęgnację. I faktycznie coś tam odejmuję, bo nie, dwa plus jeden plus trzeci za yy, chyba jeden grosz, jakoś tak. Więc ja sobie przeleciałam, bo y, zależało mi na tym y, niacynamidzie dwudziestoprocentowym, bo to jest, to jest to. Y, tak, dobrze ja to wzięłam? Tak. To jest to. Jezu, przepraszam, że się tak za-, zacięłam. Je można stosować do ciała, do twarzy i powiem Wam, jest jeszcze niacynamid piętnastoprocentowy. Ja mówię o tym dwudziestoprocentowym, to jest rewelacyjne na takie różne zaskórniki, krostki i tak dalej. Ja mam do tego tendencję. Ja autentycznie po tym mi zawsze schodzi. To kosztuje chyba czterdzieści dwa złote, ono jest dość drogie, albo czterdzieści pięć. Znaczy dość drogie jak na Nacomi, umówmy się. Ale to cholerstwo faktycznie działa. Ja pamiętam w tamtym roku ja sobie to kupiłam, bo już miałam takie naprawdę te zaskórniki dość mocno widoczne i to wiecie, ta struktura skóry wtedy nie jest taka gładka, tylko no tak brzydko to wygląda. I po tym jednym opakowaniu naprawdę mi to fajnie poschodziło. I tak mi się teraz przypomniało, a ostatnio właśnie patrzyłam na stronie Hebe, ale to było właśnie w tym momencie niedostępne, a że dzisiaj wle-, weszłam i akurat było, no to Kupiłam. Wzięłam też serum y, z witaminą C, bo ono też jest fajne. Ja je lubię. Chociaż niektórzy mi tu pisaliście, że te kosmetyki y, firmy Nacomi, że tam niby zmieniają składy, że to, że tamto... Może i tak, ja się na tym nie znam, ale od jakiegoś czasu, ja już Wam kiedyś to mówiłam, te, nie wszystko, bo też nie wszystko, ale wybrane kosmetyki, takie jak witamina C, ten niacynamid, yy, co ja miałam jeszcze, peptydy, coś tam jeszcze mam, y, też taki ten kwas y, jakby peelingujący. To są fajne rzeczy. No i ja to chyba już też miałam, tak mi się wydaje. Nawet chyba mam to w kosmetyczce. To jest lekki krem do cery trądzikowej, nałóż warstwę. Lalala. Nie wiem, czy to jest na noc, czy to jest na dzień. Chyba na noc i na dzień. Ale to też było dość dobre. Także takie małe zakupy z Hebe. Byłam też w Dealsie i żałuję, bo tam Wam pokazywałam te podkłady. I kurczę, mogłam przecież wziąć, bo tak naprawdę to zostało nam tydzień czasu do przyjazdu Koko, ale jakoś tak nie zatrybiłam, a w sumie to nie tyle, że nie zatrybiłam, tylko bolały mnie te plecy i nie chciałam, żeby, nie chciałam brać rzeczy do targania, bo ja już tam, wiecie, płyn, nie płyn, to, tamto, siamto, wamto i tak jakoś. Co tak siedzi? Co tak siedzi ta moja psina tutaj? Ja tu pokazuję kremy na nocha. Kremy na nocha tu pokazuję, a ona siedzi, słucha, patrzy. Na noska chciałaś kremik? No pewnie, wszystkie laski chcą fajnie wyglądać, nie? Wszystkie babeczki chcą fajnie wyglądać. Też byś chciała kremik na noska. Ja to rozumiem. Potem pokremujemy. Pokremujemy potem piesowego nocha. No. Moja dziewczyna, czekaj, bo jakiś glutek ci się tutaj zrobił. Dawaj, dzióbka wytrzemy. Och. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. No i widzicie, jak ta moja kuchnia jest fajnie zaprojektowana. Tu siedzisz, sięgasz, obracasz się, tu sięgasz, trzeba to tam sięgasz. Ła, ale mi się w głowie zakręciło od tego krzesła obrotowego. Także takie buty, mówię wam, dziewczyny moje drogie, idę pozanosić do łazienki to, co, to, co zakupiłam. I tak się zastanawiam, bo chyba sobie dzisiaj naszykuję na jutro na obiad kotlety siekane. To jest piersi kurczaka, czyli posiekany, yy, posiekany filet z kurczaka, do tego Kurczę, ja nie wiem, czy mi ta kamera nagrywa. Chyba nagrywa. Do tego jajko, troszeczkę mąki ziemniaczanej, cebulka, przyprawy. To wszystko wymieszać, zostawić na noc i później takie kładzione kotlety. Zawsze smażę na patelni, ale tak myślę, może tym razem w piekarniku. No to już zobaczę, ale właśnie chciałam sobie to przyszykować, żeby mieć to już z głowy, bo dzisiaj tak naprawdę to nie robiłam nic. Oprócz takich, wiecie, najniezbędniejszych rzeczy. Ale cały dzień właśnie upłynął mi na ganianiu wszędzie. I taka sobota. A widziałam właśnie już orkiestra u nas tak zbiera y, kasę. Znaczy, no to nie tylko u nas, pewnie wszędzie. Ale już u nas bardzo dużo właśnie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy tych imprez się dzieje. A jutro ten główny dzień, prawda? Także fajnie, fajnie. Niech działają, niech zbierają, niech biją kolejne rekordy. Ja jestem za. Przychodzę do Was jeszcze tutaj na chwilę, bo yy, wiecie co? Przeglądałam sobie Sinsaya. Tu normalnie na stronie i do brzegu. Czemu ja przeglądałam tego Sinsaya? Bo y, widziałam na TikToku, jak ktoś tam pokazywał, że właśnie takie fajne rzeczy w promocji i to naprawdę za grosze. No, za grosze, jakieś za dziesięć złotych, za jedenaście złotych i dla dzieci jakieś kurteczki po dwadzieścia złotych, także takie naprawdę fajne ceny. I wiecie, no, wyszłam z tego, ale ja to postaram się jeszcze raz znaleźć. Co mnie denerwuje najbardziej w Sinsayu? Yy, wszystko jest ładnie, pięknie, wszystko ok, ale na przykład, poczekajcie, no koszulki. Pierwsza z brzegu. Jakaś na promocji. I wiecie co, tam nie ma w ogóle rozmiarów, żadnych, nic. O, tutaj to świetnie widać. Zobaczcie. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. No ale pewnie jak korzystacie, to wiecie, o czym mówię. Cała rozmiarówka jest po prostu pusta. I ta koszulka jest dalej wystawiona na promocji. Nie ma X X S-ki, X X S-ki. Boże, kto to takie rozmiary nosi? X X S. X S-ki też nie ma, S-ki nie ma, L-ki nie ma, X L-ki nie ma, X X L-ki też nie ma. Także ja nie wiem, to powinno być jakoś filtrowane, wiecie, jak czegoś nie ma, to to nie powinno się w ogóle wyświetlać. A nie, że przeglądasz piętnaście koszulek i piętnaście jest niedostępne, stracisz czas i, i nic z tego nie ma. I oni tak mają tam od zawsze, że właśnie koszulki od sześciu złotych. No to idźmy. Od tych sześciu złotych. A tu są jakieś filtry jeszcze, to może tu się gdzieś te niedostępne.
Cena o, do dziesięciu złotych koszulki. czterdzieści pięć produktów jest. Top ze wzorem. Koszulka. O kurde. Ej, no panie, jakie koszulki. To Sinsay ma takie rzeczy? Mhm. Koszulka w prążki osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolor tylko zielony i oczywiście co? A nie, przepraszam, X X S K jest. To są rozmiary X X S. Top w prążki. Tutaj też X X S K jest. No dobra, to zwracam honor, bo chciałam powiedzieć, że nie ma. No ale faktycznie są bardzo duże promocje teraz w Sinsayu, o ile jeszcze znajdziecie swój rozmiar. Znaczy jak nosicie X X S, to pewnie znajdziecie. A jak nie nosicie, to... A, właśnie dziewczyny. Miałam się Was jeszcze coś zapytać, jak już tu z Wami gadam i już naprawdę uciekam. Powiedzcie mi, czy ktoś z Was kiedyś brał berberynę? Tak, berberynę, nie pomyliłam. To jest naturalny jakiś tam, no berberys, roślina, berberyna. I to jest y, działanie podobno podobne jak chrom i tak dalej. Zresztą poczytajcie sobie. Napiszcie mi, jeżeli ktoś brał, jakie były, jakie są, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tak bym się chciała zapytać. Chwilowo. Bo mnie to zaciekawiło. Cicho proszę. Bo wreszcie się położyła. Normalnie, bo mnie już tutaj tak, bo ja tu mam jeszcze paczkę smaczków, wiecie, i straszne modły tu były, no ale już dziewczyna odpuściła. Dobra, przepraszam Was, że dzisiaj taki chaotyczny ten vlog, ale powiem Wam szczerze, że soboty i niedzielę u mnie... Jezu, jak trzasłam tym telefonem, ja to też jestem. Nie dość, że ja kulawa, to jeszcze zaraz telefon będzie pobity. Soboty i niedzielę u mnie nagrywać najgorzej. Wszyscy są w domu i jest ciężko wymanewrować. Także tak. I dzisiaj nie dość, że wszyscy są w domu, to jeszcze ten dzień taki szarpany. Także ja pięknie Wam dziękuję za dzisiaj i sorry, że to wszystko tak mega chaotycznie, ale zapraszam Was na jutro. Może uda mi się coś lepiej, inaczej, więcej. Dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć. Pa.